Kot. Jesteśmy na mojej posiadłości. Za Szczecinem. Tutaj mam kozy, gęsi, kury, kaczki, gęsi, strusie. To co wszyscy na działkach trzymają. Lama mi uciekła w nocy.
Nie, jest, tam była, wróciła już, przyszła. Może pójdźmy tam do lamy.
Do lamy.
Tak?
Do jego świętej miłości lamy. Chodź, koczor, nie pij tej wody tam. Noga. Kurczę, nie słuchasz jak pies. Ale pracuję nad tym. Kici, kici, kici. No, idzie. No co tu? Co to są? Kozy? Nie wiem, owce? To nie pamiętam.
No to nie wiem, ty mi powiedz, to ty tutaj się znasz bardziej, nie?
Tutaj mieszka szatan. Pokażę wam szatana.
Ale...
Prawdziwego szatana. Szatan. O, jest szatan. Niezły koziołek, nie?
Jak się nazywa?
Łysy.
Łysy?
Łysy, przecież widać, że jest łysy.
A reszta?
Szmule łysego.
Wszystko jego? Szmulki?
Wszystko, wszystko, no.
O. No to a lama, bo tam gdzieś powinna być. To może z tamtej strony trzeba podejść, bo tam ma...
Ja nie wiem, tej lamy nigdzie. No, kici, kici, chodź tutaj, chodź, chodź, mały. I tak się słucha normalnie. No, ja już nigdy nie piję.
Niedzielny poranek. Chłopaki, odpowiedzcie na pytanie, jak się czujecie?
Nigdy nie piję.
Zajebiście.
Ja to bym sobie jakieś piwko walnął.
<laughs> Buzia, buzia, buzia!
No ale tak, a wrażenia po wczorajszym koncercie?
Mało ludzi. Ale koncert spoko.
No ja za bardzo nie wiem, bo ja nie słuchałem.
Ale zespołu przed, czy...
Później, po trakcie, jak wychodziłem. Ale ogólnie, no chyba było fajnie, bo wiedziałem, że
I teksty ludzie znają.
no i piwo pili, jak graliśmy.
I piwo pili. Ktoś tam nawet widziałem w kącie siedział i tak tupał nogą.
Tupał se mimochodem.
A po koncercie jakieś dziewczyny były, coś? Co się tam wydarzyło fajnego, ciekawego?
Chodziły za nami takie i piszczały, no. To jest męczące, bo ja takie mam zatyczki do uszu.
Tylko chodziły i piszczały.
Zatyczki do uszu i ona nie pisku nie słychać.
I tak, i o, i tak.
No. A jak się przychodziły obok, to taki był taki jakbyś po metalowym czymś, tak piszczały.
Czyli nie tego ogółem rzecz biorąc.
Chodź, idziemy po masce. Taki pisk. No i uciekliśmy.
Czyli... I co dziś?
No i nie wiedziałem, co z taką dziewczyną zrobię. Ja nie wiem, ona piszczy, piszczy i ja nie wiem, co z nią zrobić wtedy.
Czy jebnąć?
Czy jebnąć, czy co?
A dzisiaj co? Jakie plany dzisiaj?
No dzisiaj Poznań, nie?
I żeby nie było piszczących dziewczyn.
Ale to co, nie będziecie wpuszczać ich potem? Jak?
W ogóle.
W ogóle, nie gramy na piszczących dziewczyn. Zakaz piszczących dziewczyn.
Nie mamy koszulek dla dziewczyn, więc...
Bo się skończyły, bo zeszły wszystkie.
Bo to piszczące.
Piszczące dziewczyny zeszły? Aparat chcesz bułkę?
A masz coś jeszcze?
To mam z tamtego wyjazdu jeszcze. Zjem.
To daj, zje chyba.
Zje? Kamera to bierze?
Jakieś śniadanie, czy lecimy?
No.
Lorek, jeszcze ty nie odpowiedziałeś na staropolskie pytanie. Jak się czujesz?
Zajebiście.
No?
Przecież widać.
Ale coś więcej może? Bo fanki na pewno...
Będą pisały, będą w listach pytały.
Jedziemy do Poznania, nie?
No. A potem?
Później na chatę. Później do niego na chatę wszyscy. <laughs>
Tak, tu pamiętasz adres?
Nowowiejska? Nowowiejskiego? Zaraz ci powiem też.
Cały.